A więc siemano, witajcie, z tej strony Hubert. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj akcja podorywki. Eee, no co, może to na podorywkę jest trochę za głęboko. To jest taka pół podorywka, pół, pół orka taka, no ale lepiej, lepiej troszeczkę właśnie głębiej sobie przeorać, bo tutaj jest y, dosyć wysoko było cięte, a też nie chcę, żeby ta słoma jakoś wystawała za bardzo. No to też sobie na podleśniku tam się podreguluje. To jest dobrze. No. Najważniejsze jest to, że e, w miarę pług wchodzi w ziemię i w miarę jakoś tam kryje porządnie. Znaczy porządnie, kurwa. No po prostu kryje w miarę okej, nie? Nie, nie, nie wystają tam jakieś za duże te kołtuny tej słomy, tej ścierni. Tylko w miarę jest wszystko zakryte. Więc yy, nie jest źle. O. Także to i tak w sumie pójdzie do obronowania jeszcze. Eee, więc coś tam się wyrówna. W razie czego. Eee, no i potem co? Po, po tym e, mam w planie tutaj właśnie wrzucić obornik, ale i zaorać to, bo tutaj będzie teraz pszenica. Ehm, więc tak sobie uplanowałem w głowie, ale jak to wyjdzie w realu, to to wiadomo, może się to wszystko pozmieniać. O kurwa. Może się to wszystko pozmieniać, więc nie ma co gadać jak na razie. Wyjdzie wszystko w praniu, że tak powiem.
Kurwa. Tak to słońce świeci, nic nie widzę. Coś jedzie czy nie? No, na razie wyłączymy. Podglądy i inne takie szmery, bajery. No co, mamy godzinkę koło dziewiętnastej, dziewiętnasta cztery. A ja dopiero, można powiedzieć, kończę jeden, jedną trzecią tego pola. Więc kurde. Jeszcze mi zejdzie pewnie z Z. No tutaj z półtorej godziny. Jeszcze bym chciał tamto pole sobie zacząć, żeby na jutro mieć mniej trochę. No ale chyba, że jutro sobie od rana wstanę. Tam koło siódmej czy coś. Się będzie robiło. O, całą do ścierni ta trawka w miarę ładnie przykrywa. Te resztki słomy tak samo. Więc jest dobrze. Jest kurde mol dobrze. Nie no, w sumie myślałem, że będzie trochę gorzej w polu. W sensie w ziemi, że będzie no sucho. Ale jednak coś tej wilgoci trzyma. Więc... Kurwa. Dobra, drzewo by... O kurwa. Jezu. Eee, kurwa. Jak to? Co to robisz? Co to robisz? Kurde molu. O. O kurwa.
Dobra. O, jeszcze ze, ze trzy razy może przejadę. Chyba jest skończone. Nie no kurde. Trochę się zejdzie z tym. No ale to wiecie, na dwie skiby to też nie ugonicie za to nie wiadomo ile. A trzeba robić z tym, czym się ma i tyle, nie? Dobre. Dobre pan. No, także teraz w sumie, znaczy w sumie wziąłem się za robotę gdzieś koło tam siedemnastej, chyba koło siedemnastej coś, czterdzieści chyba, więc też nie tak, że tutaj od, nie wiadomo od kiedy oram. Po południe to by to pierdzielił czopkę. Takie upały orać to... Matko kochana. Rozerwie pół chyba na pół zaro. Dobre. Na raz to złapię. Fajnie by było ogółem. Ale czy to się uda? Nie mam pojęcia ogółem. Kurwa, no nic nie widzę. Aj. Dobra, także tu nie no, chyba złapujemy na raz.
A na dole poprzeczniaka od razu zrobię. Dla pamięci jeszcze i... Dobra, chuj tam. Będzie, będzie, panie, kurde, mol. Teraz tu poprzeczniaczek jeszcze. I lecimy na tamten kawałek. No, w sumie to źle to nie wygląda. Jest w miarę równo, więc to jest najważniejsze. No ciekawe, czy tu będzie łapało. Się puk bije ogólnie. Tu te trawska, kurwa, dziadowskie. Dobra. O! Ale to jest bruzda, to może przez to. No i dobra. Jako tak to tu idzie. No, jak widzicie, ja już wracam do domu. Godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia. Skończyłem orać ten kawałek. I resztę sobie już dooram jutro, bo już nie będę się tłukł po nocach, wiadomo jak jest. Także co, widzimy się dnia jutrzejszego. Yo! A więc witam dnia kolejnego. Jak widzicie, lecimy dalej z workami. Tam już mam ten kawałek pod domem zorany. Teraz jadę na ten ostatni tutaj. Yy, więc tutaj wam to jeszcze dogram. Yy, i, i, i będziemy sobie zakończyć tego vloga. Ale to jeszcze nie teraz, także zostańcie jeszcze na chwilkę. I, i, i zostawcie łapkę w górę i subika i lecimy. Jo. Więc jesteśmy na polu. I co, zaczynamy sobie tutaj od tej struny. No.
Ogólnie powiem wam, że nawet, nawet spoko się ora, tam orze, jak to woli. Każdy orze jak może. Nawet spoko się orze. W miarę ten pług się wbija. Więc jest dobrze. No, jedyny minus. Jedyny właśnie minus, że, że przypycha kuźwa tą sieczką. Bo ta sieczka też taka nie jest tak dobrze pocięta. Ale nie będziemy narzekać. To i tak później jeszcze raz do orki pójdzie. Możliwe, że tutaj obornik będzie szedł na te wszystkie trzy pola. Więc mi to tam nie, nie wadzi za bardzo. Chyba jebana. No i widzicie, mam znowu chipsy i znowu oram. <laughs> Może tym razem ich nie zgubię. No pizdu. Najgorzej jest zacząć, kuźwa. Jakby sobie jeszcze to zmulczował, to by też nie było źle. Ale nie mam mulczera. Tutaj to kurwa już całkiem zarosło. W krzokach. Także co, teraz sobie tutaj kończę to. Jadę do wujka. To będziemy siano zbierać. To już mi się na samą myśl o sianie, to już mi się niedobrze robi, nie? Drugi pokos. I trzeba je to zbierać. Aj, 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 aj. Ogólnie miał być yy, film z nowego nabytku, ale nowy nabytek na razie nie, nie nabytkuje, <laughs> bo już się zjebał. <laughs> No ale jak go naprawimy, to możliwe, że vlog się pojawi. Żeby ino miedzy nie przestawić, będzie dobrze. Kurwa, gdzie jest czapka? Tu jest, dobra. Przynieś tę czapkę. Także tak to wygląda. Ogólnie właśnie wczoraj tam sobie orałem do tych późnych godzin. Znaczy później, no tam do dwudziestej pierwszej trzydzieści chyba mi zeszło. Eee, no także, no co, chciałem tam skończyć, żeby tego, żeby się z tym tam nie pierdzielić. Żeby dzisiaj sobie zacząć właśnie te dwa kawałki zorać i... Jebana mać! No, zapierdala. Przewali? Teraz to nawet nie patrzę, czy to równo kryje, czy nie. Mi to aż tak nie jest potrzebne. Ale zajebało, ja pierdzielę. Kurwa.
Dobra, może zakryję. Yy, też pewnie gdzieś to na dniach będę bronował. I będę tutaj się rozglądał za obornikiem, żeby skądś skołować. Tak już mniej więcej wiem skąd, ale jeszcze nie wiem, jakby to wyglądało cenowo, bo nawet się jeszcze nie pytałem. Ale najpierw muszę sobie jeszcze kupić wałek do rozrzutnika, bo nie mam. Więc na razie to i tak sobie mogę zrobić, nie wiadomo co. No, jest w miarę okej, no. Nikt z tego strzelał nie będzie, jak to mówią, tak? A czy będzie trochę za głęboko, czy za płytko, to jebać to, to to. Ważne, żeby było przykryte ściernisko i... I będzie dobrze, będzie dobrze. Dobra, na razie tutaj się wyłączę, bo tutaj też nic ciekawego za bardzo. A jak mi coś jeszcze się przypomni, o czym bym chciał wam powiedzieć, to wam się włączę z powrotem. Może na tym dłuższym kawałku. Także do zobaczenia za chwilę. No, więc jak już widzicie, ja wracam do domu. Yy, zaorałem sobie wszystko. Yy, już wam tam nie nagrywałem więcej nic, bo nawet powiem wam szczerze, że jakoś nie miałem yy, weny. Yy, I co, no jak widzieliście, była mała wtopa. Ciapek się powiesił na moście, na dolnym oczepie, ale na szczęście udało się go wypluć. I co, mamy praktycznie wszystko poorane. Jeszcze mi zostało jedno pole tylko. No ale to tam na spokojnie kiedyś się to też układa, nie śpieszy mi się na razie. Eee, także to, jeżeli wam się vlog spodobał, zostawcie łapeczkę, zostawcie subika. Eee, I widzimy się w kolejnym vlogu, także siemano.